Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam was w kolejnym odcinku czwartkowej rozgrywki, który to przez zupełny zbieg okoliczności jest pierwszym odcinkiem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na naszym kanale. Tak, słuchajcie, przeżyliśmy i kolejny rok przed nami. Jej! Tak, tak czy inaczej, yy, dzisiaj będziemy obserwować kolejne perypetie naszej wspaniałej, cudownej rodzinki rumaków, która tutaj jedna osoba powinna być w szkole o tej godzinie i nie wiem, dlaczego nie jest jeszcze w szkole. Dziecko, ty idź do szkoły. Idź do szkoły. Nie wiem, co cię zablokowało, ale masz iść do szkoły. Dziękuję. I nie wiem, dlaczego Danuta została ukarana zgodnie z planem działania oszczędzania wody, skoro generalnie jest dzieckiem i nie ma żadnych uprawnień do lokacji, w której się znajdujemy. Ponieważ jej rodzice... Wróć, jej matka jeszcze żyje. Tak, to jest prawidłowe, prawidłowy opis tego, co się dzieje. Dobrze. E, tak, dzieciaki e, mają porobione, mają porobione projekty szkolne, których nie wzięli ze sobą, bo przecież po co brać takie rzeczy ze sobą. I myślę, że projekt szkolny, idealnym miejscem projektu szkolnego dziecka jest za kanapą. Ponieważ tak. Ponieważ nie mamy strychu ani piwnicy, ponieważ mamy mały domek. Dokładnie tak. I naprawdę w tym domu zaczyna być ciasno. Słuchajcie, po ostatnim wyzwaniu dostaliśmy trochę fantów, dostaliśmy trochę nagród. Wyzwanie nadal trwa, z tego co przynajmniej mówi, wyzwanie ma osoby, które jeszcze go nie zrobiły, mają jeszcze tydzień z niewielkim okładzikiem na to, żeby to wyzwanie podjąć. Jeżeli widzieliście poprzednie kilka odcinków, to pewnie wiecie, że to wyzwanie to świąteczne jest dość proste do realizacji. No chyba, że się zaczyna grę od nowa, w sensie zupełnie nowym simem, który nie ma znajomych, nie ma przyjaciół i nie ma zwyczajów świątecznych, to może być troszkę tru... Oh no. Jak żeś to zrobił? Znowu krwawokwiecie żeś zemarł. No trudno. Zemarł mi znowu krwawokwiat. A tak go pilnowałem. Nie wiem, od czego zależy, kiedy te krwawokwiaty żyją, a kiedy nie żyją. To jest najbardziej wrażliwa roślinka na świecie. Czy nie mogłyby się zachowywać jak te dmuchawce na chodniku, w pęknięciu płyty chodnikowej, którym potrzebna jest kropla wody i odrobina słoneczka? Nie, one muszą mieć idealne warunki pogodowe do tego, żeby funkcjonować. Nawet nie mówię, żeby kwitnąć, żeby żyć. Muszą mieć idealne warunki pogodowe. Deszcz padał od tygodnia w świecie simów. I usech. Po prostu, a może było za dużo, może go przelało, może trzeba go było pod daszek jakiś wstawić.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No dobrze, e, przejdźmy do poważniejszych rzeczy. Haha. I tymi poważniejszymi rzeczami, tymi poważniejszymi rzeczami jest sprawdzenie kalendarza. Yy, dobrze. Dlaczego musiałem sprawdzić kalendarz? Dlatego, że musimy wrócić naszym duchem Antonim Ernestem z powrotem do e, Ravenwood.
Melanie.
Tak, tak, do Ravenwood. E, celem e, porozmawiania, e, porozmawiania z kupcem osobliwych rzeczy, ponieważ co prawda on nie ma jakichś specjalnie dobrych cen na esencję życzliwości i złośliwości, ale chciałbym zobaczyć, jakie rzeczy ma do kupienia, są do kupienia w jego sklepiku.
Goismeeb.
Niestety za poprzednim razem pan był uprzejmy po prostu wziąć i zniknąć i nie chciał ze mną rozmawiać, więc może tym razem się uda. Jeśli chodzi o Danutę, to ona ma chyba parę rzeczy do...
Lodi.
Tak, ona ma parę... Ona ma parę spraw do, yy, do załatwienia, typu wspaniałe jedzenie.
Emka. Oh.
Typu wspaniałe jedzenie. Powinienem mieć jakieś dobre jedzonko przy okazji...
Yumbala Turingo. Oh, Lemfi.
Yy...
Inaru.
E? Dostępne resztki nie odpowiadają preferencjom.
Dubna Blorp.
Więcej, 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 więcej.
Oh. <laughs>
Otwórz. Gdzie jest otwórz? Otwórz. Otwórz.
Oh, Yumbala.
Aha! Czyli z resztek została nam jedna papryka.
Oh.
Okej.
Yibs. Emka.
Okay. Aha, bo ona jest...
Oh.
Ona ma to wysublimowane podniebienie czy coś takiego. Jest smakoszem. Tak, więc ona byle czego... Byle papryki nie będzie jadła. Co innego faszerowana papryka. Faszerowana papryka jest dobra. Taka z ryżykiem. I z, w zależności od tego, jak ktoś jest nie... Jak jest ktoś wegetarianinem, to z czymś wegańskim, a jak ktoś jest niewegetarianinem, to z mięsem. Tak, to, to, to by się zjadło. Dobra, coś wykwintnego. Naleśniki są wykwintne. Zapiekanka z niby mięsem, zapiekanka z taco. Wykwintne gotowanie.
Wimba.
Ja potrzebuję... Przyrządź wykwintny posiłek.
Up him.
Mm, wykwintne ciasto. Serio? Dobra. Coś, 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 co możemy tej papryki, cytryny i innych składników użyć. Tortellini z homarem. O, coś skromnego. No. Myślę, że coś skromnego. Tam się, kot też się naje przy okazji. Właśnie, ten kot jest strasznie długi. Tfu, tfu, tfu. Ale ten kot naprawdę bardzo długo zaczyna żyć, bo... Bo tak jak dobrze liczę, to ten kot to już powinien być takim trochę w innym stanie kotem. I trochę mnie to zaczyna martwić, że znając moje szczęście, to pewnie w połowie odcinka kot stwierdzi, że a wiecie, w sumie to cześć nara.
I, i, i tyle. I tyle mnie było. I tyle. Byłem kotem. Byłem kotem, byłem szczęśliwym kotem u was.
Oh.
Dobra, duchu, powiem tak. Wypij eliksir.
Oh.
Wypij eliksir, bo duchy mogą. Bądź szczęśliwym duchem. Napełnij miskę, napełnij karmnik, bo ten kot musi jeść. A ty gdzie leziesz? Spać, nie ma spać. Przygotuj eliksir. Aha, on jej wypił eliksir wielkich potrzeb, który mogłaby, z którego mogłaby skorzystać. Świetnie! Dobra, dobrze, że mamy już wszystkie możliwe umiejki dotyczące robienia eliksirów. Zrób to kontortel... Dlaczego nie możesz? Aha, bo to ci przeszkadza. Dobra, teraz spróbuj. Kontynuuj. No. Kto ci prze... Dlaczego ktoś ci... A, blokuje nasz blok ulubiony, blokujący się duch ci przeszkadza. Dobrze, dobrze. Czy ona właśnie autonomicznie zaczęła odkurzać? O mój Boże. Jestem w szoku. Co prawda, biorąc pod uwagę wielkość tego mieszkania, to nie jest chyba plama kurzu, tylko po prostu wyszorowany kawałek podłogi. Nie, żartuję, bo tu, tutaj jeszcze simy nie doszły do etapu, żeby podłoga w różny sposób wyglądała w zależności od stopnia zużycia. Na to jest oddzielny swatch. Przepraszam, ale im bardziej sprzątasz, tym jest gorzej.
Uh, oh, Chorg.
No.
Chorg.
Kontynuuj. Bardzo proszę, żebyś kontynuował.
Uh, Songso. Update.
Dlaczego? Why?
Oh.
Przecież dopiero co robiłaś to. Ej, Sime, proszę mi takich rzeczy nie robić, na wizji przynajmniej. Dobra, spróbujesz jeszcze raz. Dzieci powinny lada chwila wrócić ze szkoły. Dzieci powinny lada chwila wrócić ze szkoły. O, już wróciły. Gdzie ty jesteś? Aha, wy będziecie stać na dworze i za, zasmucać. Dobrze, świetnie. Bardzo się cieszę. Idź smutasie numer jeden. Idź smutasie numer jeden, bo jesteś zmęczony. Idź spać, zmęczona jesteś. Śpi. Hmm. Ty jesteś pełen energii, nie wiem skąd, ale też zmęczony. Śpi.
Orbitani. Gaunin.
Natomiast wasz ojciec niech duchowym mistrzostwem rozpędzi smutki i kurzowe króliczki.
Boże, trochę tu jest lepiej. Czy jeszcze gdzieś się pojawiły, pojawili nieproszeni goście? Nie, wszystko jest w porządku. Dobra, jest godzina piętnasta. Czy pan duch jest szczęśliwym panem duchem? Jest szczęśliwym panem duchem. Czyli mogę się o nim przenieść. Mogę się nim przenieść i spróbować podejść do pana kupca. Co zrobimy za moment. Jeżeli byście się kiedyś zastanawiali, co można robić na cmentarzu, to na przykład można bawić się ogniem. Na cmentarzu.
Balto.
Tak, więc jakbyście mieli kiedyś wątpliwości, to tak. To jak widać w świecie simów jest jak najbardziej dozwolone zachowanie na cmentarzu. O, ktoś się pali. Ale niestety padał deszcz. To znaczy niestety, nie, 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 przepraszam, nie mówmy w ten sposób. Jeszcze by zeszedł. Jeszcze by zeszedł. Aczkolwiek naprawdę nie wiem, co mieli w głowie twórcy simów, że zrobili ognisko w tym miejscu.
Fumu. Quazaru.
Naprawdę. Biorąc pod uwagę, że simy, jeżeli tylko widzą grilla albo ognisko, to będą pierwsze co robić, to, gotow-, to, to gotować. Piec kiełbaski. To będzie pierwsze, co będą robić. To nawet nie ma się co zastanawiać. Po prostu to na pewno będą robić. Więc na pewno jest to bardzo takie wychowawcze, edukacyjne. Tak, pogadajmy z nią. Aczkolwiek znowu dzwoni, jak jesteśmy na cmentarzu. Siostra, córka, czy kim tam jesteś? Dlaczego dzwonisz do mnie, jak jestem na cmentarzu i odwiedzam znajomych? Wiecie co, to jest właśnie taki przełom roku, to jest taki moment do rozmyślania. I tak, no to jest to, jest to, to jest ten, ten moment, że powoli zbliżamy się do tego, co nasi dziadkowie, że spotykamy się tylko w takich miejscach. Co jest straszne, aczkolwiek takie jest życie. Takie jest życie. Dlaczego ten duch się błyszczy? A, bo to jest ten duch z tego, z yy, przyjazny. Dlaczego? Aha, a ten duch tańczy przy ognisku. Dobrze. A, mamo.
Mia.
Czyli nastrój?
So. Yeah.
Pogodny. Przecież był nie swój. To niech się zdecyduje. Tak, próbuj. Nie wiem, kim jesteś. Znaczy, chyba to jest moja siostra. Dobra. Zaraz powinna być godzina dwudziesta i powinien się pojawiać mistyczny handlarz. Baw się w wodzie, szukaj żab. Naprawdę. Na cmentarzu. Żeby jeszcze jakieś inne żaby były. Żeby jakieś inne żaby były, bo to jest cmentarz, ale pewnie będą te same pasiaste. Co wszędzie.
No, panie duchu. Panie duchu. Strzel działka pogrzebowego. Nie, nie będę strzelał z działka pogrzebowego. Nie na tym etapie znajomości z działkiem. Dobra. Krypta wieczności. Nie. E? A co to? Nie zidentyfikować. Uuu, zadedykuj ołtarzyk. Okej. Nie. Panie duchu, panie duchu kupca, proszę mi się tu pojawić. Nie po to pan, naczekam na pana, żeby pana nie było. No. No. Poprzednio pojawił się koło dwudziestej. Gdzie on jest? Nie ma żadnego święta chyba. Nie, sprawdzałem. Wieczór talentów, rosnący niepełny księżyc, dzień sportu drużyny czy liderki. Powinien być. Z kim ty rozmawiasz? Znaczy nie, żebyś nie rozmawiał, ale z kim rozmawiasz? Aha. Z nikim. Okej, po prostu gada sam do siebie. No czasami trzeba. Czasami trzeba. Wiesz co, to miejsce nie jest chyba najlepszym do czytania książek, ale... Serio, mieszkacie ze sobą. Do jakiego poziomu związku należy dotrzeć, żeby twoja kobieta, z którą masz dzieci, z którą mieszkasz, pisała do ciebie es em esy? Z zapytaniem, czy nie chciałbyś poćwiczyć umiejętności magicznych. Ehem, no cóż. Widać... O, widać. Widać jak widać. Jak widać, to widać. No dobra, pana ducha nie ma. Co mnie bardzo smuci, że pana ducha nie ma. Minęła godzina. Pan duch się pojawi. Pod tym względem był lepiej zrobiony ten starszy gościu w kasztankowej grani. Bo pojawiał się o konkretnych godzinach, w konkretnym miejscu i stał sobie przed sklepem przez pięć godzin i można było mu sprzedawać rzeczy. A ten duch może się ewentualnie pojawić tutaj w tej okolicy w nocy. No, duch. Jest ten duch. Jest jakiś duch. Co to za duch? Haruto Matsuda. Nie. W ogóle gdzieś tutaj yy, Landgraba jednego duch się pojawia. Bo już jesteśmy na tym etapie rozgrywki, że pojawiają się duchy oryginalnych postaci. Tak, już jesteśmy na tym etapie.
Dobra. Mm, dobra, nie ma co tutaj dalej węszyć po tym cmentarzu. I po, chyba trzeba będzie wrócić do domu. No smutno troszeczkę, troszkę przykro, że nie ma pana ducha. Ale jest jak jest. Jesteśmy w domu i mamy dość niezapowiedzianego gościa w postaci Kaleba Watore, czyli wampira. Więc jako prawdziwa matka jedyne co możemy zrobić to, że tak powiem, obronić swoje potomstwo przed wampirem, który stoi i gapi się w okno. A ponieważ przy okazji jest czarownicą, która ma, która ma jakieś możliwości. No. To będziemy mieli, to będziemy mieli zamrożonego Kaleba Watore w ogródku. W sumie mógłbym go zmienić w kaktusa. Ale nie. Mm. Dobrze. Mm, to, aha, ty miałaś spróbować ugotować. Dobrze. Eee, gotuj, gotuj. Nie, nie, wykwintne, wykwintne, wykwintne. Nie to, nie to, nie to, nie to. Tylko mi się błagam, nie rozprosz w trakcie. Tylko mi się błagam, nie rozprosz przy rzadziej wykwintnym. I spróbujemy zrobić te homary znowu. Albo koktajl z krewetek. Coś skromnego. Znowu, żeś się rozproszył. No dlaczego nie możesz do- dojść do piecyka? Co ci przeszkadza w piecyku? Proszę, tu kontynuuj.
Zimzay.
Jak nie możesz dojść?
Bolain.
Co tu ci...
Oh.
Co ci tu przeszkadza? Chwila, moment. Dobra, <clears throat> okazało się, że to jest wina klipującej szafki.
Shumsha. Ha-ha!
Bo to są simy. I to była wina klipującej szafki. Nie ma klipującej szafki, nie ma problemu.
Paparani Squamish. Dasiwa Barleen.
Dobrze. Gotuj że szybciej i spróbuj tego troszku.
Wafitaz.
I żebyś zaliczyła y, rzeczy z listy,
Yebu.
żeby mógł spokojnie kontynuować, o tak powiem, twoją dalszą egzystencję.
Umoy Jabba Joe. Yo. Perfapazoo Zombo.
Weź, dobra, wzięła porcję. Świetnie.
Wayanuchi Gleno.
Czy to ci zaliczy jedzeń, jedzeniową, pragnienie jedzeniowe?
Yo Wanush Blasho.
Oh.
Bruno La.
Jest! Mamy. Mamy kolejny spełniony, yy, mamy spełnione marzenie.
Oh.
Eee, nie, nie będziesz się... O mamo. Chcę się wspiąć na górę komorebi.
Ina.
O, super. Super.
G- Gench. Oh, Lux.
Czyli co, czeka nas rodzinna wycieczka. Cudownie.
But no.
A ten chce mieć nową, nowe pragnienie w postaci dzieł sztuki za pięć tysięcy.
Rufus. Fra.
Fantastycznie. W tym domu to już się nic nie zmieści. Gdzie ja ci to dzieło sztuki powieszę? Na ścianie w toalecie? No, nie, to jest akurat najmniej potrzebne miejsce do wieszania dzieł sztuki. Zapewniam. Chyba trzeba będzie się do cioteczki uśmiechnąć o przebudowę domku. Uśmiecham się. Szeroko się uśmiecham. No, pokazała okejkę, więc jest szansa, że będzie. Jest szansa. Dobra. Mm. Musimy nawiązać więź z kimś z rodziny. <clears throat> Zwiedzić kampus.
Swobe.
Mm.
Oh.
Nie, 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 nie. No dobrze. Jakoś chyba damy radę. Natomiast wy, dziecioczki, co wy macie? Zaprzyjaźnij się z innymi dziećmi, zaprzyjaźnij się z dwójką dorosłych, osiągnij dziesiąty poziom umiejętności społecznych. To jest ten samotnik, tak? Co? Dorota wykryła pożar? Gdzie Dorota wykryła pożar?
Oh.
Jakim cudem?
Neep, neep.
Nie mówcie, że wrócił płonący kibel. Nie mówcie, że wrócił płonący kibel. Błagam, nie mówcie, że wrócił płonący kibel.
Froom.
Nie. Nie.
The door.
Chyba sobie ktoś żarty tw- tworzy.
Oh, <laughs> Badish. <laughs>
A...
Oh.
Świetnie.
Oh,
Świetnie. Nastąpił powrót płonącej toalety.
Rufus. Fra.
Cudownie. Nie no, pięknie. Gdzie ty jesteś, co ty robisz? Aha, pożar ugasł. No, sam ugasł. Mhm.
Wanuba.
Ech. Jezus Maria, nie!
Co się dzieje? Dlaczego? Niech to dziecko... Dziecko ucie... Zabieraj to! Nieważne. Matko święta. A!
Oh, Molly.
Dobra. Zostańmy... Dobra, wiem, co się stało. Wiem, co się stało. E, o matko. Mm, czyli... Dobra. Już mówię, co się stało. E, jak byliśmy na ofie, to duch w ramach ćwiczenia duchowych umiejętności ulepszał sprzęty domowe. I jednym z ulepszeń, przypominam dla tych, którzy nie, nie, nie wiedzą, jednym z ulepszeń z życia eko,
Nilsau.
jednym z ulepszeń życia eko jest e, syfon do H dwa O czy coś takiego. Nie pamiętam dokładnie, ale jest takie, takie ulepszenie, które jest na paliwo. Uzupełnij syfon do H dwa O biopaliwem z fermy owadów. To jest to. Y, tak, y, syfon H dwa O. I jeżeli jest to usprawnienie, to toaleta się może zapalić. Jak na razie zapaliła się trzy razy. Każdemu żywemu simowi. Dobra, wiem, że chciałem mieć rodzinę duchów, ale nie tak szybko.
Biboda. Clark.
Nie w takim tempie.
Nippa Exu.
Dobra, czy wszyscy żyją?
Narfawita. Rena. Skalome.
O mój Boże.
Oh.
Oj, oj, oj. Dobra, niech ją ktoś obmyje. No to, że nie masz więzi z żadnym chowańcem. Okej. Dobra, tatuś umyj dziecko.
Yappy Vizo. Steve.
O, bogowie.
Chuba Binfe.
Aha, nie można rzucać czarów na dzieci.
Baya Gorinko. Zabi Weezer.
No idź, skorzystaj, skorzystaj. Jeszcze tylko ciebie nie, nie zapaliło. Jeszcze tylko ty się nie zapaliłeś. O, Simy. Dobra, dziewczynko, proszę wziąć prysznic. Weź szybki prysznic.
Yankee Feet.
O, bogowie. I teraz mam jeszcze płytki do wyczyszczenia. Nowe mistrzostwo nie przywołuj. Posprzątaj. Dobra, później to posprzątam. Masakra. Dobra, czyli mentalna notka, nie robić duchami, nie robić duchami ulepszeń kibla.
Bo to może się skończyć innym duchem. Nie no, świetnie. No to tak z fajerwerkami bym powiedział, zaczęliśmy ten rok. Wybuchowo. Chyba że... Chociaż nie, nie było tako na obiad. Więc to raczej nie to był, to nie była wina takosów. To nie to. A Boże, ty jesteś znowu smutna. Czemu jesteś smutna?
Ah.
Widmo przerażenia, obawa przed ogniem. No tak.
Ah.
Gobe.
Wszyscy byliście płonący poza duchem. Tak. Tak, moje simy lubią wszystko, co robią. Więc będą to robiły częściej i będą mnie bardziej drażnić.
Oh.
Dobrze. Mm, mm, mm. Czy ty miałeś, miałeś tańczyć, a nie... Czy on sprząta? Czy on sprząta sam z siebie? Boże, jakie, jakie grzeczne dziecko. Jakie porządne, grzeczne dziecko. Odpowiedzialne na dodatek. Fantastycznie. Bo dobrze, a przy okazji dzieci, ile wy jeszcze macie życia przed sobą? Znaczy przy tym tempie i przy tempie ulepszania przez waszego ojca różnych rzeczy to niewiele, ale tak pięć dni. Dobra, czyli mamy jeszcze pięć dni na podrobienie paru rzeczy tutaj. Eee, zaprzyjaźnij się z dorosłymi, nie liczą się członkowie rodziny i zdobądź wynik, wysoki wynik w grze polegającej na pisaniu na klawiaturze.
Hana Pandora. Yori Bibna.
No dobra, więc myślę, że w następnym odcinku zajmiemy się aspiracjami naszych, milu, naszych milusińskich.
Urbini Abel.
Uh.
Labor
Ah.
Naszych milusińskich, milusińskich, więc myślę, że też się wybierzemy do Komorebi, bo tam będzie jakiś plac zabaw, więc mę-, męża, czy tam faceta zostawimy, ducha z dziećmi na placu zabaw.
Bay. Wanu Sharpigo. Nava. Kabra Ito. Hey, uh, Pervapazoo Zumbo.
Będzie się bawił w kulkach. Będzie trójka dzieci bawiła się w kulkach i na drabinkach.
Zarda Baloo Moon
A mamusia pójdzie zdobywać górę, górę w Komorebi.
Doba.
I to jest, myślę, bardzo dobry pomysł na, na to, co będzie się działo w następnym odcinku. Dobrze, z naszej strony dzisiaj to wszystko.
Grano Spari.
Zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co razem z ciotką wrzucamy tutaj. Z mojej strony chciałbym Wam życzyć cudownego e, nowego roku
Aquinario.
Charcomazo?
i pamiętajcie o tym, że postanowienia noworoczne to tylko sugestie, a nie obowiązki.
Oh, Gobi.
Trzymajcie się ciepło i pa pa!
Luffy Garang. Kitsune.